Hej kochani, dzisiaj będziemy kupować sobie Roblox, w sensie co ja gadam, Brookhaven Premium. Więc jeśli film wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Więc kupujemy, więc weźmy sobie tutaj, gdzie to było, czekajcie, bo się już pogubiłam. Gdzie to było? Aha, tutaj mam ten koszyczek. <clears throat> Teraz czekamy, aż się załaduje wszystko. I mamy premium. Klikamy sobie PES, o, to jest, już jestem przebrana. Czekajcie, coś się chyba nie załadowało. Jeszcze raz, czekajcie. Jeszcze raz klikniemy premium. Tam, tam, nic. O, jest. Dobra, więc czekamy. I kupujemy. Oh my gosh, ale się cieszę. Jest! Dobra, i teraz co, mam premium domy? Mam ogólnie, dobra, idziemy sobie na jakiś domek. Czekajcie. Dobra, idziemy na 17 domek. Idziemy. I w ogóle jak chcecie, to możecie wpisać komentarze swoje niki. Będę was dodawała i będziemy grali. I co? Mogę już ten dom? Oh my gosh! Wiem, że to jest takie głupie, jak ja się cieszę, ale to jest... Ja nie mogę, Boże. I normalnie mam basen tutaj, ale czekajcie, dobra, usuniemy sobie ten dom. Nie mogę. I mogę normalnie wszystkie domy. Oh my gosh, nawet ten dom. To czekajcie, jeszcze teraz sobie przybierzemy, co jeszcze mogę. Na przykład mogę sobie ubrać, czekajcie. Czekamy chwilę. Czekamy, na przykład znajdziemy sobie jakiś ładny ciuch. Tutaj mamy premium ciuszek. Czekamy. I normalnie czekajcie. Pokazuje mi, że mam już założone, ale go nie mam założonego. Ja! Ale super. I normalnie mogę. Dobra, to teraz sobie robimy inny. To zrobimy sobie na przykład teraz ten, taką różową bluzeczkę. I czekamy. Czekajcie, jeszcze raz. Co tam się dzieje? Ktoś mi wjeżdża do garażu? Czekajcie, bo jeszcze nie ma. I też chyba mogę. I mam też premium auta. Ten spawner allocation, czekajcie. Czy ja mam normalnie limuzynę? O Boże, mam limuzynę. Ja nie mogę, mam limuzynę. Czekajcie, co się stało? Dlaczego nie mogę jechać tą limuzyną? Aha, nieważne. Usiadłam na miejsce pasażera. I jeszcze chyba też miałam coś takiego, że mogę sobie zrobić... Nie no. Mam sobie. Czekajcie, czekajcie. Tutaj pięknie się stylizujemy. Czekajcie, jeszcze tutaj. I tutaj czekajcie. Chcę... Czekajcie, bo ludzie mi już tu chcą włazić do mojej tej. Próbuję. O, dobra, nie mogę. Ale nieważne, mamy, więc ja się cieszę, bo mamy ogólnie, mogę sobie wszystkie autka. Pokażę wam, jakie są autka właśnie za te takie premium. Dobra, więc zaczynam sobie od początku. Więc mamy taką deskę.
No, taka też jest, sorry, ale gdzie mi to? Taką deskę. Dobra, nieważne. Mamy takie auto, takie auto. Mamy taki motor, mamy takie auto jeszcze. Mamy limuzynę, mamy takiego quada, auto policyjne, takie niebieskie auto, tak? Czy on jest... Tak, tak, tylko czekajcie. Coś tam się pali. Tak, takie auto, chciałam powiedzieć policyjne. Takie czerwone auto jeszcze, takie jeszcze auto, takie jeszcze auto i tutaj mamy już takie świąteczne. I jeszcze mamy quady i tu mam taki ala quad, można powiedzieć. Jeszcze co mamy? O, i tu czekajcie, bo ludzie mnie już tu atakują. Tutaj mamy właśnie te ubrania jeszcze. Teraz idziemy sobie jeszcze do funkcji ogólnych takich domowych. Aha, dlaczego ludzie wchodzą mi do domu? Nieważne. Nieważne. Dobra, to jeszcze czekajcie, możemy? Czekajcie. Okej, udało się, dobra. Czekajcie. Dobra. Aha. Dobra, no ale pokażę wam jeszcze, jakie są domy. Więc jest taki dom. Jest jeszcze taki też ładny. Taki kilkupiętrowy. Czekajcie, jest też taki dom. Taki dom ładny. Czekajcie, ostrość złapiemy. O, taki. Taki dziwnie wyglądający. Taki piękny jeszcze. Taki w ogóle dziwny, nie wiem, co to jest. Zostawię to bez komentarza. Czekajcie. I chyba to jeszcze jest taki. Tu już nie ma. Jeszcze jest taki. I taki. Więc to mamy jeszcze takie. Dobra, więc... Co? <laughs> Nieważne. Zostawię to bez komentarza. Sprawdzimy jeszcze, mamy chyba jakieś okularki czy włosy. Włosy chyba mieliśmy jeszcze premium. To czekajcie, sprawdzamy. Czekaj. Ładnie. Ocencie moją stylówkę. Ocencie moją stylówkę. Od 1 do 10. Tu mamy jakieś włosy premium, ale nie widzę ich na razie. Aha, czyli mamy takie włosy z taką czapeczek. Co to było? Ja nie mogę, co się dzieje. Chyba nie mogę mieć rzeczy premium i włosów. Nie mogę. To nie wiem. Nie wiem, co to było. Czekajcie, no to weźmiemy sobie jeszcze jakąś... Ogólnie są bardzo ładne rzeczy premium. O, jeszcze jest taki słodki sweterek. Jaki słodki, ale weźmiemy tą. Spokojnie, jestem uwuśna. Jak ja to mówię. Dobra, czekajcie. Szukamy jeszcze sobie jakichś włosków premium. Jeszcze tu są jakieś włoski, ale ich nie widzę. I tutaj na dole. Czekajcie, patrzymy.
To są chyba jakieś blond, tak, takie blond. Ogólnie nawet ładne. Tutaj taki chyba czapka z takim kitkiem, bo tak już widzę tutaj na miniaturce tych włosów. O, nawet jest spoko. Nieważne, że nie widzę koloru, ale nawet jest spoko. Ogólnie dużo rzeczy jest premium, więc polecam wam kupić premium. Ja gram często w Brookhaven, więc ja kupiłam sobie premium. Dobra, chyba nie wiem jeszcze, jakie były włosy premium. W brązowych włosach było coś premium. Założę się dosłownie, że w brązowych włosach było coś. Dlaczego to są? Nieważne. Tu są chyba brązowe włosy premium. Tak, jest dużo włosów brązowych premium. Tu są włosy brązowe premium. Tutaj są, tutaj są, tutaj są właśnie jeszcze. O, tutaj one są podobne takie jak były te blond. Te w ogóle. Czekajcie. Co tu się dzieje? Przepraszam, ale tutaj ludzie bawią się w jakąś karetkę. <laughs> Dlaczego jestem bez włosów? Proszę, powiedzcie mi, dlaczego jestem bez włosów. No ej! O, no było. O, nawet też są ładne. Dobra, na razie zostawię. I mogę już kupić ogólnie domek za 3 minutki. A gdybyśmy... Dobra, czekaj, weźmiemy sobie moją dom. Mogę się teraz chwalić. Mogę jeździć po mieście i się chwalić. Tam jest chyba jakiś dom wolny. Tak, tam jest wolny. Idziemy. Dobra. Okej, i mamy. Co? Aha. Mhm. Nie mogę, no dobra. W sensie jakbym tak musiała czekać, dobra. Chyba głośniki w ogóle też są za premium, tak mi się wydaje. Aż 200, żeby mieć tylko muzykę. Nie no, po prostu żart. I chyba też jak było premium, to miałam... A w aucie chyba też było, czekajcie. Na przykład motor. Ale nie jestem na lokacji, czekajcie. Lokacji. Dobra, bierzemy sobie motor, czekajcie. I chyba było max speed, o właśnie, 70. Czekajcie. Dobra, jedziemy, czekajcie, zakręcamy. Jedziemy pod mój dom. Co? Jak? Ktoś tam wyrwał kapcia. Złapał. Dobra, mamy jeszcze 2 minutki, więc przejdziemy się jeszcze po mieście. Czekajcie, weźmiemy sobie moją furkę. <laughs> Nie no, żartuję, ale weźmiemy sobie moją furkę. Dobra, i jedziemy. Jedziemy się przejechać po mieście. Jedziemy się polansować. Dlaczego nie mogę jechać? Bardziej szybko. Czekajcie, sprawdzimy sobie speed jest. A, dobra. Co tak wolno jadę? Co tak wolno jadę? Nie wiem.
Dlaczego ja tak wolno jadę? Dobra. I hop. Ogólnie chcę sobie zobaczyć kilka domów. Możecie też napisać, jak chcecie sekrety z tych... No. Ludzie. Możecie też napisać, jak chcecie sekrety z tych różnych właśnie domów, co wam pokazywałam, które są premium. Chętnie pokażę. Czekajcie, bo tu jest jeszcze premium. Ej, co to jest? Aha. Co się dzieje? Czekajcie. Aha. Nieważne, jedziemy palącym się autem. A jeśli chcecie wiedzieć, to klikacie tu. I tu macie. Tam ktoś też jedzie. Fajnie, nie no, super, zgubiłam. Ale drift. I tu macie. Aha. Super. <laughs> No, zostawię to moje auto. Dobra, i teraz 11 sekund, no to czekamy sobie sekundkę. Czekamy sobie. I no, nie wiem, jaki chcecie zobaczyć domek ogólnie. Te wszystkie są piękne. Ten, ten, ten. Czy jeszcze ten też jest piękny, ten. Ogólnie wszystkie są piękne. Ten też jest piękny. Nie wiem, co tu się stało. Nie wiem, nie wiem, co tu się stało. Dobra. I mamy, jak ja się jaram. Dobra, więc ludziska. Powiem wam tak. Jeśli chcecie jeszcze filmy z Brookhaven i ogólnie z Robloxa, to dawajcie wielką łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo inaczej się nie dowiecie, czy wstawiłam nowy film z Brookhaven. A tak to będą przychodziły wam przypomnienia. Ale uważajcie, bo przy aktualizacjach mogą te subskrypcje z dzwoneczkami się wyłączyć, więc możecie zawsze sprawdzić. No a jeśli film wam się spodobał, no to ja już się z wami żegnam. To pa! Co ta babka tu robi? Nieważne. Jesteś na YouTubie. Pozdrawiam. To pa pa!